Dzień dobry, dzień dobry, kochani. No i co, wstajemy? Będziesz jadł śniadanko? Franuś, czy w łóżeczku ci przynieść tutaj herbatkę? Co? Franek. Halo. Będziesz tutaj jadł, czy chcesz do kuchni iść? Franuś. <laughs> Bo cię wygilam. Bo wygilam. No mów. Franusiu. No mów do mamy. Franuś jest chorki znowu. Mama jest też chora. Ciągle chorujemy, nie możemy przestać chorować na tą wiosnę. Nie, malutki. Wczoraj cały dzień leżeliśmy oboje w łóżku, bo ja mam zawalone zatoki, chore gardło. Tak mnie boli gardło, że nie mogę śliny łykać. Co prawda dałam kurom i zrobiłam wszystko to, co musiałam. I zajmowałam się też Franusiem. Ale no, leżeliśmy wczoraj sporo w łóżku. Nawet się wyspałam. Wieczorem poszliśmy też szybko spać. No. A Franuś miał y, biegunkę, wymioty, znowuż, znowuż to samo. I też ma zawalone gardełko. Także nie fajnie na wiosnę u nas, nie fajnie. Szłam zobaczyć tu na działkę, ale ten, te badyle z tego stawu, słuchajcie, one się rozpadają, one za długo tu też nie pożyją. W ogóle jeden rododendron mi umiera tam. Ten się miewa dobrze, a tamten zdycha. Coś mu jest nie tak. O! No jo. Tak Jasiu łowił wczoraj ryby. Mhm. <laughs> Wczoraj szliśmy chwilę po południu z Jasiem na dwór. Jasiu łowił ryby. W sumie wezmę to, bo idę do stodoły. I chciał coś złowić, ale nic mu nie wyszło. A ja przyszłam sobie tu zobaczyć, jak pięknie kwitnie ta forsycja bodajże. Tak, chyba forsycja to się nazywa. <clears throat> I zobaczyć, co tutaj do roboty.
I może nie czuję się za dobrze, ale zrobiłam ogień i muszę iść, słuchajcie, ześrutować, eee, bo kury nie mają co jeść, w sensie takim, że mają zboże, ale nie mają już śrutu. No i pójdę ześrutuję. Potem wezmę prysznic. Bociek krzywo stoi. On stał w tym roku całą zimę, trzeba by było go poprawić, pomalować. Na przyszły rok już mu dziób poprawić, no i... Aj, to mi znowu wypadło. I tak sobie przyszłam zobaczyć, chociaż w sumie dzisiaj jest ładnie, ale ja naprawdę nadal źle się czuję. Trochę lepiej, ale oj, jeszcze zawiewa, ale nadal źle. No, więc przyszłam sobie obadać tutaj, bo chcę, chcę w sumie zacząć na podwórku tam zrobić sobie ten skalniak koło tej lipy. I tak się zastanawiam, czy tego skalniaka tu nie rozwalić i nie przesadzić tych kwiatów tam. O, to kiedyś był skalniak, teraz to tutaj jest zarośnięte trawą. Jakieś kwiatki tu jeszcze rosną. Więc to, co by się dało wykopać, to bym mogła wykopać, a resztę po prostu rozwalić. O, tu już nawet jakieś kwitną. Pięknie. A reszta jest zarosła trawą. Więc no. Ale coś tu bym uratowała. Nie, nie wszystko jest stracone. Po prostu to pozarastało. Przez dwa lata nie było pielone i tyle. No. Tu idę zobaczyć jeszcze. Tutaj by trzeba było wypielić ten agrest. A tu moje maliny z zeszłego roku, słuchajcie, ja jeszcze haczyk zahaczyła. Z zeszłego roku w ogóle nie przyjęły się. I ja będę chyba przesadzać tamte maliny tu. Tak myślę. Bo to jest, są jedne maliny, które tu rosną. O, tu też jakieś kwiatuszki się ostały. Ale ładnie. No, także u nas ta wiosna naprawdę powoli przychodzi. Tutaj też coś jeszcze. Więc no, idę ześrutować. A potem chyba posprzątam do końca podwórko. Bo zaczęłam to sprzątanie tam w zeszłym tygodniu. Zagrabianie. A nie dokończyłam tego, no bo źle się czułam. To jakieś śmieci muszę tu pozbierać. Nie dokończyłam i dzisiaj chcę to dokończyć, mimo że piździ. Aj, tu Jasiu łowił, ale on dostanie ode mnie ochrzan. O nie. Łowił i zostawił śmieci, no nie fajnie.
Pudełka od kukurydzy sztucznej. No nieładnie, synek, nieładnie. No i powiem wam, że mam jakiegoś doła ostatnio, ale to chyba przez to, że tak chorujemy. Że ciągle jesteśmy chorzy, jak nie ja, to Franek. No dobrze, że jeszcze ja się nie choruję, bo to by jeszcze było. Ale no mam doła z tego powodu. Wiecie, ja lubię coś robić, a teraz to jestem tak słaba, że najchętniej to bym siedziała w domu. A potem wydaje mi się, że cały dzień jest stracony. I wiecie, tak to wygląda. A mam tutaj naprawdę, żebym ja chciała wszystko tak dzisiaj chodziłam tutaj sobie. Tak sobie myślałam, gdybym ja chciała to wszystko tak ogarnąć. A chłopaki też przecież nie mogę od nich wymagać nie wiadomo czego. I tak, kurczę, dopada mnie jakiś melancholijny czas. No, ale <laughs> kurczę. Tak oni pokręcili to, patrzcie. No masakra. Jak ja to mam odkręcić teraz, to ja nie mam pojęcia. Ale tak to jest, jak dzieci idą łowić ryby, więc ja się biorę za, za draszowanie, no na pewno Ewa. Za śrutowanie. I tyle, trzeba dalej coś robić, bo co? Trzeba coś robić, trzeba iść do przodu. Mimo że się nie chce, mimo że się ma jakąś taką, nie wiem, kurde, wiosenną depresję, jakieś wiosenne przesilenie, nie wiem co mi jest, nie mam pojęcia, naprawdę. Już tak długo, dawno źle się nie czułam, ale to pewnie mm, jakieś tam, wiecie, wszystkie rzeczy się zgromadziły i, i organizm też wysiadł po prostu ze stresu. Stres, stres też ma wpływ na nasze życie i na przykład mm, u mnie jak dużo stresu się zgromadzi, ja czuję coś takiego i wtedy albo łapie mnie jakaś choroba, jestem osłabiona i, <clears throat> i wtedy z reguły właśnie łapie mnie jakieś choróbsko i nie może puścić. No a jak złapie mnie choróbsko, to jeszcze, jeszcze gorzej, bo się stresuję, że nie mogę nic robić. I kurczę, jak tu się nauczyć żyć bez tego stresu? Ciężko. A poza tym, no nie palę, więc powinnam być teoretycznie yy, mniej zestresowana. I kurczę, tak sobie myślę, że może chyba jestem troszkę mniej, ale nadal no, są sprawy, które gdzieś tam, wiecie, z tyłu głowy zawsze będą jakiś, jakiś stres zostawiać i mimo, że my sobie wmawiamy, że o nich nie myślimy, no to one nadal tam są. No, więc najlepszym sposobem na stres niby jest praca. Ja przynajmniej zawsze tak miałam i zawsze sobie tak mówiłam. Więc biorę się.
Yy, zaśrutuję. Tam yy, dam kurom. Pojadę po Jaśka i dzisiaj pojedziemy na basen. I ja nie wiem, Jasiu jest zdrowy, więc on pójdzie na basen, bo już nie byliśmy na dwóch lekcjach. I możemy je odrobić, ale kiedy? No i kurczę, słabo tak z tym. Jasiu już też sam mówi, że <coughs> już pewnie dużo zapomniał i że koledzy będą do przodu, ale ja mówię, słuchaj Jasiu, koledzy pewnie też chorowali. Podejrzewam, że to tak nie było, że tylko my jesteśmy chorzy, tylko taki wirus panuje teraz wszędzie w koło. No, więc dzisiaj pojadę z Jasiem, nie wiem, czy ja pójdę. Chciałabym pójść na saunę, ale wiecie, jak pójdę na saunę, a się rozchoruję jeszcze bardziej, z drugiej strony wypa- wypocenie się w tej saunie właśnie pomogłoby mi na te zatoki. Bo mi nic nie jest, ja nie mam gorączki, ani nic, ja mam tak zawalone zatoki po prostu, tylko zatoki. I to jest jedyny mój problem. A zatoki zawsze mi się przywalają. Za każdym razem, kiedy jestem chora, kończy się na zapaleniu zatok. Za każdym razem i nie wiem, co ja mam z tym, ale no to jest taka moja choroba po prostu. Dobra, idę, bo powiecie, że marudzę. A czasami można sobie pomarudzić też. Po to mam ten kanał, żeby sobie pomarudzić po mojemu. Dobra, zaśrutowane. Zaśrutowałam dwa worki. No bo więcej nie śrutuję, bo tutaj jak kiedyś miałam zaśrutowane chyba dziesięć worków, to mi szczury i myszy zrobiły dziury. A tu mam jeszcze zboże, także spokojnie sobie na bieżąco, na bieżąco mogę śrutować. No, idę do domu. Idę, wezmę prysznic, wrzucę te rzeczy do prania, bo ja zawsze po śrutowaniu jestem biała.
Przed chwilą dzwoniła moja pani doktor. Wczoraj miała dzwonić, ale dzwoniła teraz. Nie wiem dlaczego. Mm. I ten. I dała mi receptę na antybiotyk na te zatoki. Bo bez antybiotyku to bym się męczyła chyba ze dwa czy trzy tygodnie. No więc jak pojadę... Pimpuś, jak pojadę z Jasiem, to pójdę sobie po antybiotyk. I chyba nie pójdę wtedy na ten, na tą saunę, bo... Po co? Dobra, kochani, zdjęłam już brzuski i te zające zaraz też wyniosę na strych. I te ozdoby wszystkie wielkanocne. Jakoś tak, nie wiem, nie lubię mieć ozdób wielkanocnych. Te bożonarodzeniowe to są jakieś takie inne święta, że chce się te ozdoby trzymać w domu jak najdłużej. A te wielkanocne jakoś tak, nie wiem. No tutaj z tych brzuzek liście już spadały, wyniosłam też te wszystkie kwiaty. Zaraz to wszystko pozbieram, zaniosę to na strych, poukładam pranie, zrobię kolejne pranie. Nastawiam obiad. Mam ten schab, który miałam zrobić w święta, ale w święta w rezultacie nie zrobiłam tego schabu. Zrobiłam co innego na obiad. No i ten schab zrobię dzisiaj. Czuję się już troszkę lepiej, trochę się ogarnęłam, wzięłam prysznic. Chłopaki! Yy, wzięłam prysznic, już odebrałam Jasia. Tylko jaką by tu zrobić tą do schabu? Yy, marynatę. O, w ogóle mam tu żurawinę, muszę sobie wziąć do herbaty. Yy, tą żurawinę moja siostra mi robiła. Tak, chyba tak. Chyba to jest od niej, więc zaraz sobie zrobię do herbaty. Zjem sobie jeszcze babki świątecznej troszkę. Resztka, resztka została, więc ona już jest taka lekko sucha. Ale ja ogólnie lubię babki takie trochę suche. No, robię ten obiadek i potem pojedziemy z Jasiem na basen. I yy, pójdę sobie, nie pójdę na saunę, stwierdziłam, bo się doprawię. Pójdę sobie, wykupię tą receptę na antybiotyk i pójdę do sklepu po prostu na jakieś małe zakupy. Bo coś trzeba tu kupić, dzieci nie mają już płynu do kąpieli, takich rzeczy. A! W ogóle tutaj nie mam jeszcze zawieszone tego, tego jednego plakatu, bo nie mam tu zawieszki. Te plakaty tutaj już są. One co prawda, mm, ta ściana w ogóle cała by była do odmalowania, ale zobaczcie, tam zeszło, zeszło mi w ogóle od tych poprzednich, więc te Plastry klejące w ogóle i tak odrywają, <laughs> odrywają farbę. No, ale nie będę tej ściany teraz malować. Założę ten plakat, mam nadzieję, że jakoś to będzie wyglądać, coś tu wymyślę. Zastanawiam się, czy nie przynieść ze strychu tych świeczek i jeszcze tych świeczek jakoś tak naokoło sobie nie zrobić. Mm, mam takie na prąd, nie na baterię, na prąd właśnie yy, kremowo-brązowe, więc myślę, że to by mogło fajnie wyglądać. A tą ścianę poprawimy, jak już będziemy robili ten remont. No i właśnie muszę kupić sobie taki jakiś haczyk do zamontowania. Też chcę kupić do Monstery coś do podstawienia jej, bo ona strasznie się przechyla jakoś na jedną stronę i te haczyki od storczyków nic nie dają. Więc muszę coś do niej kupić, żeby ładnie mi rosła. No, więc taki dzisiaj plan na dzień. Dobra, ja się odwieziony na basen. Teraz ja jadę do apteki. Ale kurde, przykozaczyłam dzisiaj, bo znowu czuję się gorzej. O Jezu. Jakieś dziwne dreszcze mnie biorą. Chyba za dużo przesadziłam dzisiaj z tą robotą. Dobra. Wróciliśmy. Ja kupiłam sobie antybiotyk i Tantum Verde na gardło, bo dzisiaj już mi gardło całkiem wysiada. I czuję się gorzej, słuchajcie. Ja wzięłam się trochę za sprzątanie. Sprzątałam tu na oknie i umyłam okna. I wzięłam się za układanie prania i tutaj za mycie szafy i w ogóle. I tak mnie jakoś wzięło, bo czułam się lepiej. A teraz czuję się tak źle.
No ale muszę dokończyć, mam tu odkurzacz, więc muszę dokończyć tą swoją robotę. A, byłam w Mrówce, mówiłam, że nie pójdę do Mrówki, ale do Mrówki, do Kościerzyny poszłam yy, i kupiłam taką mm, taśmę. Mam nadzieję, że ten plakat wytrzyma na nią, jak ja go całego obkleję. To jest to samo praktycznie co te <clears throat> co te haczyki, a wydaje mi się, że na tej taśmie to będzie lepiej, bo ja to sobie wtedy przynajmniej fajnie dopasuję. Tutaj mamy paluszki dla Franka, chociaż Franek już dzisiaj lepiej się czuje, a ja chyba gorzej. <clears throat> Tam kupiłam ten patyk do Monstery, więc to za chwilę. A tutaj małe zakupy z Biedry, herbata, herbatniki dla Franka. On nic nie chce jeść, to chociaż herbatniki i paluszki. Herbata rozpuszczalna. Tu kupiłam takie cheeseburgery i hamburgery. Mm. Serek wiejski. Płyn do kąpieli dla mnie. Płyn yy, do taki żel pod prysznic dla chłopaków, bo już im się skończył. Włoszczyzna, bo chcę jutro zrobić rosół. Mm, tu jest gazetka. Co tutaj? A. Tutaj mamy czosnek. Jeden, jedna sztuka, bo jak widzieliście, do mięsa dawałam czosnek, ale on już był taki brzydki. Tutaj mamy winogrona, cytryny. Dzisiaj sobie zrobię. Co zrobiłeś, psujko? Dzisiaj sobie zrobię. Fenek, nie rób. Cytryny i grejpfruty.
O, moja taśma.
Zostaw, to jest moja taśma. No i to są całe zakupy z Biedy, jeszcze wody. Jasiu, a ty przyniosłeś te wody?
Tak.
A, dziękuję. No, ja teraz się biorę, to poukładam. Ułożę pranie, nastawiłam już kolejne i przylepię ten, ten obrazek i tu odkurzę. Nie będę chyba dzisiaj myć podłogi, podłogę umyję jutro najwyżej. Fenusiu, to mamy jest, tej.
Nie weź mi takie coś.
Co, łobuzy? No, słuchajcie, kochani, moja ścianka zrobiona. Ale ten obrazek jest krzywo. I to mnie denerwuje, ale już przykleiłam. A jak odkleję, to odklei się <laughs> kawałek ściany. I nie chcę tego, więc zostawiam to. Przesunął się e, krzywo przez właśnie te świeczki. Te świeczki ciążyły trochę na tym. I te dwa są prosto, ten jest lekko w tamtą stronę. Ale to tam chyba nic.
Mądry nic nie powie, głupi pomyśli, że tak ma być. Takie moje zdanie. Niech tak już są, bo nie chcę tam, żeby mi się wyrywało znowuż. Tam już i tak jest wyrwany kawałek farby. Nie wiem, czemu ta farba się tak odrywa, czy ona już... Mm, ogólnie przecież maluje się farbą na farbę. Nie wiem, co tu jest źle zrobione, że, że to się tak odrywa strasznie. Czy to normalne jest, że to się tak odrywa? Dajcie mi znać, bo ciężko mi powiedzieć. Chyba że te ściany są tak wilgotne tego domu, bo tam faktycznie po tej ścianie leci woda. E, więc może to ma coś wspólnego, ale wyglądają super te plakaty. I na pewno jak zrobimy sobie później remont, to też będę kupować z tej stronki, więc Wam bardzo polecam. Wrzucę Wam linki pod spodem, bo mi się bardzo podoba.